No witam was serdecznie. Dzisiaj vlog bardzo zaskakujący, jak widzicie po tytule, bo ja wracam z siłowni, co prawda, ale Piotera idę odwiedzić w szpitalu, więc zobaczycie taki trochę luźniejszy vlog. I co to będzie z nami wszystkimi. Przy okazji, żeby mi nie było smutno, co tak wieje, sukin syn jasny. Żeby mi nie było smutno, drodzy państwo, to tutaj na dole włączam sekcję komentarzy live. Sukin syny. No i dobra, ja już jestem w domu, cały spocony, jak widzicie, no bo trzeba wam to w końcu powiedzieć. Na szybko sobie zjem to, co zawsze, czyli catering pod keto kropka p l, bo to jem na tygodniu i pójdziemy do szpitala. Zasługujecie na wyjaśnienia, dlaczego Piotrka ostatnio nie ma, chytrego Piotera w sensie, na vlogach. No ja jeszcze się szybko po treningu umyję, pójdę do fryzjera się ostrzyc i e, zdamy wam relację, co tam u Piotrka. Zobaczmy e, komentarze live, co tam się zmieniło. Może jakieś ciekawsze, może jakieś bardziej dodające otuchy. Sukin syny. Jest i on, drodzy państwo, Don Figaro. E, to jest pseudonim Pawła Szczepanika. No na razie go nie ma, co prawda, ale tutaj powinien siedzieć. Ach, I wspomniany wcześniej e, Paweł Szczepanik, pseudonim Don Figaro, to jego wszystko jest. Elita, elita wręcz, e, jeśli chodzi o rzeszowskich męskich fryzjerów. Ogoli wszystko, nie tylko kieszeń, ale i brodę. Idzie, to ten. To ten człowiek, o którym mówiłem. Może zostawimy taką fryzurę?
A twoją mamę widziałam, uważałam, co robi, to nawet nie liofilizowane, jak taki papier.
<laughs> Ale ty patrz na drogę. Zaraz, żebyśmy my w szpitalu nie wylądowali.
Patrz, już idzie z lizakiem.
O, o. Chcecie wiedzieć, jak będziecie wyglądać, jak nie będziecie na ketozie? O tak.
Ej, co, zmarłem czy nie?
Patrzcie, co to nowa fryzura robi z człowiekiem. No ale koniec żartów, idziemy. Stres cholerny. To gdzie on leży? Weneryczny, tak? Jest, idzie. Matko Boska. Coś cię narobili. Coś cię narobili. Coś cię narobili.
A pan inaczej wygląda niż na zdjęciach.
Coś ty narobił.
Co ja narobiłem?
Coś ty, ty stary durniu.
Jaki fryzjer zrobił.
Stary durniu. Czy ja cię mam uczyć antykoncepcji, czy, czy, czy kto kogo ma uczyć?
Widzisz, no widzisz. No
Czy ty mi jakieś wyzwanie rzucasz?
Wyzwanie.
To ile, Piotrek, tak by cię usatysfakcjonowało?
Słuchaj, osiemset raz, osiemset dwa, babciowe, jeszcze tak raz by się przydało co najmniej.
A karta dużej rodziny będzie, tak?
No i karta by sobie, no i od czwórki odpis podatkowy taki.
Ja ci się pierniczę. Wiesz dlaczego, Piotrek, ty masz więcej dzieci? Bo ty jesteś stary. Ty masz starą skórę. Wy nie znacie, to stary vlog, stary vlog. Ja nie mam takich żył jak on. Bo ty masz starą skórę, Piotr. Jesteś stary i po prostu... <laughs> Ja dlatego nie mam takich żył. Porodówki rządzą się swoimi prawami, jak widzicie, bo są fajne kawki, cappuccino i tak dalej, ale możemy sobie na przykład kupić rosołek, mleczko albo pusty kubek. Na przykład Piotr tak kupował, bo szkoda mu było. I se trzyma pusty kubek.
Rzeczkę?
Widzicie?
Nie.
No, sam kubeczek, pięćdziesiąt groszy. I co mu więcej trzeba?
<laughs>
No i gówno z tego będą wiedzieć, że tam kawy nie ma.
No co będę z tego wiedzieć, chłopie?
No aż pan jest. Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!